Twój układ krwionośny zwalnia. Z twoich ust wydobywa się para. Poczucie zimna rozdziera twoją skórę od stóp po samą głowę. Przeznaczony na zamarznięcie. Taka była sytuacja Aleksandra, który walczył o przetrwanie uwięziony w sowieckim gułagu. Jego zbrodnią było naśladowanie Chrystusa. Pewnej nocy wrzucono go do celi z wybitym oknem. K G B chciał zobaczyć, czy zamarznie na śmierć. Powiedzieli mu, że ich raport uwzględni, że wybił okno w swojej celi. Aleksander był w wielkiej rozpaczy. Zadawał sobie pytania, czy Bóg mnie naprawdę opuścił? Czy naprawdę o mnie zapomniał i wyrzekł się mnie? Czy na darmo tyle lat cierpiałem? W tej rozpaczy zaczął się modlić. Zazwyczaj modlił się cicho, ale tym razem zwrócił się do Boga głośno, mówiąc: Boże, czy Ty mnie opuściłeś? Jego serce dosłownie krzyczało z rozpaczy. Pewnej nocy jedna z wierzących kobiet miała sen. We śnie powiedziano jej, że ma się modlić za Aleksandra. Nie miała jednak pojęcia, kim on jest. Ale opowiedziała o tym osobom w jej kościele i zaczęli wspólnie modlić się za niego. Aleksander powiedział, że w pewnym momencie poczuł bardzo wyraźne ciepło. Ale nie takie, jakie pochodzi z grzejnika, lecz takie jak od matki, która swe zmarznięte dziecko przytula do piersi i ogrzewa je swym ciepłem i miłością pełną współczucia. To było bardzo ludzkie ciepło, które zaczęło przenikać i przeszywać serce Aleksandra, który wtedy doświadczył niesamowitego i uspokajającego wewnętrznego pokoju duszy. W jednej chwili poczuł też pełen miłości uścisk braterski. Czyjaś dłoń pełna troski dotykała jego ramienia. Gdy poczuł ten gest, zrozumiał, że nie jest sam w tej celi.
Że jest z nim ktoś, kto nie chce, aby czuł się porzucony i że dzieli to cierpienie także z nim. To ciepło dał mu Bóg, jak powiedział, aby na własnej skórze poczuł to, że są ludzie, którzy w tej chwili się za nim modlą, a ich modlitwy zamieniły miłość do niego w ciepło, którego doświadczył właśnie w tej zimnej syberyjskiej celi. Czy miałeś kiedyś taką sytuację, że poczułeś wyraźnie, że powinieneś pomodlić się za jakąś osobę? Jeśli tak, to zostaw swój komentarz pod tym filmem. Ranek był dużym zaskoczeniem dla strażników. Nie tylko zobaczyli żywego człowieka, ale temperatura jego ciała była taka jak u zdrowego człowieka. Aleksander słyszał, jak lekarze wyjaśniali strażnikom, że to jest niemożliwe. Nie potrafili tego racjonalnie wyjaśnić. Około sześć miesięcy później rodzina tej wierzącej kobiety otrzymała magazyn Open Doors z prośbą o modlitwę za Aleksandrem. Z magazynu dowiedzieli się, kim był ten, o którego przecież modlili się, nic wcześniej o nim nie wiedząc. Przeczytali o tym, że Aleksander rozpoczął ruch chrześcijański, który rozprzestrzeniał się po całym Związku Radzieckim. Za tę zbrodnię przeciwko władzy został zesłany do obozu pracy w północnej Syberii. Dostał też wyrok śmierci. Mimo tego został niespodziewanie zwolniony z więzienia. Jak sam zresztą wspomniał, modlitwa dosłownie otworzyła drzwi więzienia. Jak zaświadcza Ewangelia. Jezus uwalnia jeńców na wolność. Dlatego wierzymy w moc modlitwy. Dzięki naszym wiadomościom e-mail, które wysyłamy do naszych partnerów w służbie, pięć tysięcy czterysta trzydzieści osób każdego tygodnia może trwać w modlitwie za prześladowanych chrześcijan. Natomiast nasz magazyn wraz z kalendarzem modlitw na chwilę obecną otrzymuje dziewięć tysięcy osiemset dwadzieścia chrześcijan. Tylko w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku dwanaście tysięcy sto osiemdziesiąt osób wzięło także udział w spotkaniach przeprowadzonych przez Open Doors, a trzynaście tysięcy dwieście osób śledzi nasze media społecznościowe. Zachęcamy, byś do nich dołączył. Możesz to zrobić, subskrybując nasz kanał oraz zamawiając nasz darmowy magazyn, gdzie dowiesz się więcej o bieżącej sytuacji prześladowanych chrześcijan. Nie może Ciebie zabraknąć. Bądź z nami.
Krótkie spodenki są, klapki są, Boży przemytnik jest, Biblia jest, szczoteczka i pasta są. Razem z Open Doors wyruszamy w wakacyjną podróż i zabieramy ze sobą nasze live streamy. Dlatego do zobaczenia we wrześniu z nową odsłoną naszych odcinków. Życzymy Wam błogosławionych wakacji.